Hej, hej, w dzisiejszym odcinku przetestujemy wszystkie niszczarki w Car Crushers 2. No to jest taka gra, że się niszczy samochody. No trzeba niszczyć samochody w takich specjalnych niszczarkach. No i dzisiaj odblokowuję nowe, no samochody, jakieś wozy. No różnie to, no różnie dobywa, zależy na przykład jakieś czołgi, no bo to się zdobywa coraz bardziej, ale w tym odcinku przetestuję wszystkie niszczarki w całej grze. Jest ich tu ponad, nie wiem, no bo skoro w tym rzędzie jest tu 6, 12, no to razy 4 tam wszystko. No to trochę ich jest, ale przetestujemy je wszystkie w tym odcinku. Wszystkie niszczarki. I ja mam, zobaczcie, ja mam takiego czołga, bardzo długo na niego zbierałem, takiego czołga już, ale żeby byśmy nim dużo go jeździli, więc żeby trochę był krótszy ten odcinek, nie aż taki długi, to będziemy jeździć oto takim szybkim bardzo autem, no 500 na godzinę, <laughs> no to w prawdziwym życiu chyba niewykonalne, ale no to będziemy jeździć dokładnie tym, no więc będziemy nim jeździć, po prostu będziemy jeździć dokładnie tym. Dobra, to zaczynamy, ale będzie, najlepsze są, no po prostu idzie w kolejności, najlepsze są czwartym, no i tak po kolejności, więc będziemy lecieć od pierwszej do czwartej, więc teraz daję pierwszą i będziemy teraz już się spawnować na pierwszej za każdym razem, no dopóki nie zmienię tego. Więc dobra, lecimy z pierwszą niszczarką. The Lasers. Tutaj widzę, są jakieś lasery, klikamy. Uwaga, i niszczą nam takie lasery. No taka nawet może być. No taka fajna niszczarka, ale jakaś nie jest za super, ale no może być ta niszczarka. Dobra, kolejna. The Pillar Crusher. Zobaczymy. O, będą tu nas jakieś... Widzieliście? Jak nas walnęły? Ja mam jakby co, takie coś, że kupiłem kiedyś za Robuxy takie coś, że jestem nieśmiertelny i znaczy tak jakby nie ginę w tej grze, więc tak jakby ja nie cheatuję, że nie ginę, tylko po prostu <laughs> jest taki Game Pass. I go włączyłem to też, żeby no, też nie będziemy ginąć, więc będziemy mogli więcej zobaczyć. The Speed Crash Test. Cross distance. Krótki czy długi? Damy długi. Dobra, lecimy. Uwaga i gaz! Lecimy! Mam takie turbo, kiedyś też na Robuxy kupiłem w tej grze, więc dlatego, więc szybciej mogę jeździć. I drift damy, bam! Ale walnęliśmy. No, nawet fajna była. Dobra, lecimy z kolejną. To było tutaj, to teraz The Slicer. Czyli takie z nożami. O, O, zobaczmy. Uwaga. Pierwszy, drugi, trzeci. Pierwszy, drugi, trzeci, trzeci, drugi. <laughs> Coś mi się tu klika. Coś mi się tu nie klika. Dobra. Dobra, lecimy z kolejną niszczarką. Ja jestem w ogóle sobie na prywatnym teraz serwerze, więc... No więc dlatego nikogo nie ma. Dobra, teraz jest tutaj, co to jest? Uuu, jakiś spadek. Jakieś takie jakby, oj, woda. No ta woda to akurat trochę tu mi to... Jak dla mnie ta woda tutaj nie pasowała, tak jakby to tutaj była ostatnia? Tak, to już ostatnia z tego, no z tego, to teraz lecimy z tymi. Dobra, The Freezer. To jest zamrażacz. Uuu, na minusie temperatura. Zamraża nam auto. 100 stopni, jeszcze się nie zamroziła. 150, o, dopiero się zamraża. No ale zamraża się w ogóle, więc... O, teraz nas wyrzuciło z tego auta. Czekam, aż się przypali. Czekajcie widzowie do końca, oglądajcie do końca, bo na sam koniec wyrzucę nuka i na całym serwerze, na tym całym serwerze, bo on był kiedyś za no jest za Robuxy, go kiedyś kupiłem, ale wystrzelę całą mapę i to będzie taka ucieczka do helikoptera, żeby uciec przed tą bombą. Dobra, czekajcie. Dobra, zobaczcie, bo tutaj mogę w ogóle tym, teraz to się nie zamroziło do końca, więc to spalę. To wtedy kupiłem za Robuxy, ale tego nuka zrobimy, to wtedy to wystrzeli normalnie cały serwer wystrzeli, więc to będzie mega. Ta ucieczka będzie mega. Dobra, kolejna. Dobra, tam jest The Freezer, a tutaj The Sawmill. Uwaga, co to będzie? Jakieś te. Pam. O, oj, trochę za szybko chyba poleciałem. No, ale taka, nie wiem. No, takie piły takie, no. Zawsze coś. Dobra, teraz The Style Fall. To, co tam było? The Style Fall. To taki spadek. O! Lecimy. I pa. No nie za bardzo nam się zniszczyło to auto, więc taka nie wiem, czy jest też taka bardzo fajna, ale no zawsze coś, ale no tak nie do końca nam to auto zniszczyło. Dobra, kolejna na niszczarka. The Sideway Spinner. Włączamy ją. U, jakiś spinner.
O, ej, no nawet szybko rozwaliła to auto, więc nawet okej jest. Właśnie, a propos okej, możecie napisać jest okej w komentarzach, a przypnę wam serduszko. Więc przypominam, no tak jak zawsze, za każde... A, to był to teraz ta, The Spike Pit, ale zawsze przypinam serduszko, jeżeli napiszecie jest okej pod jakimś odcinkiem, więc możecie i bam! No tutaj w ogóle nam się prawie to auto nie zniszczyła, więc też jakaś ta niszczarka nie była super. Właśnie, teraz tam była ostatnia z tego rowu, więc teraz row drugi, a będzie jeszcze trzeci i czwarty. Ale dobra, już mamy drugi. To teraz lecimy z drugim. Co będzie tutaj w drugim? The Garbage Disposal? Tak, disposal. Śmieci jakieś. Spalają nas. A, czy tak jakby śmieci się palą i to nas spala? No tak jakby, <laughs> nie wiem. Dobra, lecimy dalej. O nie, mamy akurat tutaj bonus do tej niszczarki. Więc może polecimy z tą i zaraz wrócimy do tamtych, bo ja tutaj mam bonus i dzięki temu mogę więcej dostać, widzę. Zobaczmy jaka. To później akurat ominiemy już, bo to będzie jako taka zaliczona właśnie niszczarka. No bo że już na niej byliśmy. Dobra, coś tak... Chyba nie wiem, czy tak się ten bonus opłacał, bo prawie nic nie dostałem, chyba mi się wydaje. No wydaje mi się, że chyba nie. Dobra, lecimy teraz z tą The Magnets. Tam było The Garbage Disposal i teraz jest The Magnets. D. A, tutaj trzeba iść tutaj, widzę. Idziemy sobie... Oj, mogę wejść. O, tutaj jest taka drabina i teraz musimy... O, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. No i tak niszczymy to, widzę, auto. No nawet fajna, trochę to nam zajęło czasu, żeby ją zniszczyć. No ale taka, no fajna nawet. Dobra, to teraz będzie D, D znowu. <laughs> A tam też D. I D, a tam jeszcze też D. Wszędzie D. Dobra, The Titled Speed Crash Test. Dobra. Tak jakby coś takiego jak wtedy. To jest jakieś krótsze. To o wiele krótsze jakieś jest, widzieliście? To było jakieś krótsze, w pierwszym rowie było dłuższe. Albo to było jakieś takiej wielkości medium tam, bo ja dałem long. Nie wiem, no. Nie mam pojęcia, może coś jest innego. The Drill. Dobra, zobaczymy, co To jest? Tak bardzo pięknie. Uuu, niszczy dobrze, ale jakim cudem to niszczy to, jeżeli tutaj jest ten róg, znaczy ten ostry kolec, co niszczy to auto. Co jest to? Lecimy z kolejną niszczarką i to będzie nawet już byliśmy, jak to szybko mija. The Pillar Fall. Dobra. Pan, pan. Taka fajna niszczarka, ale nie do końca zniszczyła nam auto, bo nadal mieliśmy jeszcze trochę auta. Więc nie niszczy do końca, bo akurat mieliśmy nawet... A, teraz tam idziemy. Ale mieliśmy nawet farta, chyba bo jakoś tak tam stanęliśmy, ale no tak to by mogło nawet jeszcze mniej auta. O, to też lasery, to jest. Powtarza się tak jakby. No, szybko nawet zniszczyło, więc nawet fajna. O nie, znowu bonus. Nie, już nie będziemy znowu tam. O, tu jest, to jest. O, młotek. Młotek tu, oj. Tu jest jakiś młotek i chyba musimy tam kliknąć coś. Tak, musimy tutaj go dropować. Drop. Pam! Ale zniszczyliśmy teraz jeszcze raz. I co? Aha, bo on się podnosi jeszcze. Długo trochę się podnosi, żeby zniszczyć to do końca, ale no nawet okej. Nawet szybko. Taka fajna niszczarka nawet. Lecimy. No już było to, więc... No to było już, więc nie będziemy już robić bonusu. A, tu byliśmy. Już ta. The Slide Trimmer. Trimmer. Tak jakby chyba. Dobra. Co to będzie? A to tylko tak się kręci? A to tak akurat jak ja tak wjeżdżam, to tak trochę słabo jest, ale poczekajcie, może zedytujemy tę prędkość kręcenia się. O, aha, do... Co? Czekajcie, co to się... Co to było? Co tam się stało? Co jest? Fast. Damy tu też fast. No, widać, jest dobra niszczarka, trzeba tam podejść. No i trochę czasu trzeba, żeby to się zniszczyło, poczekać. Dobra, teraz będzie The Acid Chamber. Dobra. O, to już znam. Niszczarkę. Oj, oj, bo tu się chyba zamknie. Czekajcie, bo tutaj to jest. Tu się dzieją. O, zamknęła się. I widzieliście, tak bokiem się zamknęła. Kurde, tak się zamyka, jak to śmiesznie. Dobra, niszczy się nam auto.
Dobra. Dobra. Teraz ten auto. Dobra, lecimy. A, to teraz będzie, poczekajcie, bo teraz byliśmy w tej. Czekajcie, tutaj byliśmy. Tak, dobra, byliśmy, czyli teraz będziemy na niszczarce, to będzie ROW trzeci. ROW trzeci, dałem sobie na ROW trzeci. Tu już zaczynają się fajne niszczarki, to wam powiem. Ale dobra, tutaj jeszcze może nie, aż tak. Ale dobra, patrzcie, tutaj. Tak fajnie nawet niszczy. No szybko nawet. Szybko i to jest dobrze. Oj, mamy bonus. Akurat teraz. Dobra. Oj, to akurat tak średnio, bo to aż tak mega to tak nie niszczy. To tak, ja tak jadę i to po prostu tak, no, trzeba długo czekać, więc to taka średnia jest. Dobra, wjeżdżamy do tej. Dobra, lecimy z tą niszczarką. The Boulder Drop. Teraz będzie Co jest? Widzicie to? Coś tu mnie zbagowało przez chwilę. Chyba musimy tutaj wejść. Tak, widziałem, tam coś tam było. Dobra, wchodzimy. Co jest? O. Dobra, wchodzimy tutaj. Drop. To będzie. <gasps> Kamienie! Niszczyły mi auto. Ale nie do końca to poleciało, ale wezmę, o, żeby to jeszcze raz. Słuchajcie. Jeszcze raz to weźmiemy. O, teraz, dobra. Bam! O, nie trafiły go za bardzo, ale nawet zniszczyły go, ale trochę to zajęło, ale nie aż tak dużo, bez przesady. Bez przesady. Teraz będzie, czyli Czekajcie, muszę to na chwilę zamknąć. The Wrecking Ball. Dobra. <gasps> To jest jakaś kula! To jest jakaś kula! I ona nam rozwaliła to auto. Widzicie? O nie, to tu jest bonus. Czekajcie, to była ostatnia? Nie, jeszcze jedna. The Volcano Pit. Brawo. Jesteśmy w jakiejś lawie. W jakiejś lawie jesteśmy, widzicie? Dobra. No to była jakaś lawa. No nawet okej, niszczarka. Teraz The Dead Slope. The Dead Slope. Co to jest? To tak się leci, tak się jedzie i to się niszczy, widzicie? Przez to. Ciekawe, jak daleko jest koniec tam. O, tam chyba widziałem, był taki koniec z tym. No, oj, chcący turbo włączyłem.
Dobra. Tutaj z tego co wiem, trzeba tam polecieć i wyskoczyć. Nie! Jeszcze raz musimy, widzowie. Bo tutaj trzeba było ten. <laughs> Tutaj trzeba było tam wyskoczyć. Czyli mogłem włączyć później taśmę, ale ja chciałem tak dać tego turbo i wyskoczyć, ale nie udało się. I teraz spróbujmy. Oj. Dobra, już zleciał, <laughs> może zeskoczył. Zleciał tam i teraz launch. Oj, coś się zbagowałem, ale szybko zobaczymy tylko, co tam będzie. Pociąg! Bam! O, nawet dużo kasy poszło. Za to. Lecimy z kolejną niszczarką. Tą nawet lubię. Ona jest taka fajna, zobaczcie. The Buzz Blaster. Zobaczcie. Leci taka muza. Czekamy. Zobaczcie. Widzicie? To niszczy to auto tak jakby. Zobaczcie, zniszczyło. To mi zniszczyło to auto całe. Ta muza zniszczyła mi to całe auto. No więc nawet taka, o, <laughs> no nawet taka fajna, bo mi już się skończyła. Dobra, tutaj damy. O. No nawet okej. Dobra. Nawet taka fajna była. Znaczy taka, no nie wiem, taka mogła być. No taka, ja bym ją dał do takiej kategorii zwykłej. Na przykład tam ten bas to tam leciał do takiej kategorii fajnej dam na przykład. No nie wiem, no nie, znowu byłem, o już nie, ale byłem w ziemi znowu, widzieliście? Czy no w tym. Czekajcie, że to była ostatnia? Czy nie, bo już nie pamiętam. Czasami na to nie zwracam uwagi. Tak, to była już ostatnia. <gasps> Czyli teraz najlepszy row, czyli row czwarty. Tutaj będą najlepsze niszczarki. I chyba te niszczarki są za premium, a kiedyś kupiłem, więc możecie dzięki temu zobaczyć. Dobra, lecimy na początek z tym dekompresor. Dobra, to tutaj trzeba lecieć i wyskoczyć. Dobra, i tutaj musimy... Tak, i teraz klikamy to extend. Uwaga, niszczy nam. Niszczy nam ta niszczarka. Uwaga, bam! Zniszczyło wszystko. No nawet taka mniej więcej szybka była, że szybko zniszczyła mniej więcej. No była nawet okej. The Cannon Shot. O, tutaj będzie trzeba też tak zrobić, żeby to poleciało i puścić. O nie, to tam poleciało, bo tu chodziło, zobaczcie widzowie, że ja tutaj klikam fire, to wystrzela to i to auto tam leci daleko, no ale... No dobra, spróbujemy jeszcze. Szybko spróbujemy.
Próbujemy tak na szybko. Czekajcie, no tutaj po prostu staniemy, tak? Dobra. I włączymy taśmę. Poczekamy, aż zobaczymy, że podjedzie. I nie wiem. Uwaga, patrzcie. Pam! I poleciało. Zobaczcie, gdzie aż poleciało. Tu. No nie, moje auto to przeżyło. Moje auto jest, widać, jeszcze trochę za dobre na taki strzał. No po prostu wytrzymało to, ale to dobrze, bo wytrzymuje, ale tak znowu nie mogę go zniszczyć do końca. No ale nie. The Blender tu był, tak? The Blender, tak. To jest taki blender i on tak niszczy to. I zniszczone. No nawet, to była nawet szybka niszczarka. Nawet tak szybko zniszczyła. Po prostu włączam i jest za kilka sekund zniszczone auto, więc nawet szybkie jest. Dobra, teraz będzie The Washing Machine. O, zobaczcie. O, ale zniszczyła. Taka pralka. Po prostu taka pralka i zniszczyła to auto. Też tak mega szybko to zniszczyła, widzieliście? Po prostu chwilę zniszczyła to. Oj, coś tu mi zaczęło ladzić przez chwilę. Nie wiem czemu, ale tak zaczęło mi ladzić trochę. The minigun. <laughs> Minigun tu jest jakiś. Dobra. O, nawet szybko zniszczył, ale coś tak widzę, nie zarobiłem do końca kasy. Tak jakby coś tam nie do końca mi tam coś tam nie do końca mi robiło. Dobra, The Mega Shredder. Czekajcie, to jest czwarty rok, bo mi się wydaje, że to było tylko... A, to było The Shredder, ale nie Mega. Bo to było The Mega... To było The Shredder, a to jest The Mega Shredder, Shredder, nie wiem. No nie! Nie kliknąłem. Czekajcie. O, dobra, klikam. Oj, nie wsiadłem do samochodu. <laughs> Ja siedzę w samochodzie, kiedy coś się takiego dzieje. <laughs> Dobra. Już. O, mamy bonus. Czekajcie, a bo my teraz... A, no tak, my już tutaj byliśmy. The Mega Shredder. Ciężko się to trochę mówi. The Black Hole. Tam było też D? <laughs> D. Znowu D. Dobra, to co tu się dzieje? O! Jak szybko, widzieliście, jak szybko nam to auto zniszczyło?
Normalnie, no normalnie chwilę. The Highway Crash Test. Dobra, wchodzimy tutaj, zobaczymy, co będzie. Tutaj są chyba takie tiry i one niszczą to auto. Ja w niego wlecę. Wlecę w niego. Pam! O, widzieliście? Ej, nawet szybko zniszczyło, ale nie do końca. Coś jakoś nie trafiło chyba, nie wiem. No akurat bonus w tej rzeczy, w której przed chwilą byłem. Tutaj jest taka niszczarka The Nuke, a zaraz odpalę prawdziwego nuka na cały serwer. O, to jest taka niszczarka też premium za Robuxy oczywiście niestety. Ale ja ją mam akurat. No więc mi tak źle nie jest. Ale no nie, znowu się zbagowaliśmy. Dobra, bring. O, dobra jest. I patrzcie, to jest taki wielki teren. Widzicie tego nuka? Tam jest nuke. On nie jest taki mały, tylko jak ja tak z daleka patrzę, to on jest taki mały, ale on jest wielki nawet. I to jest wielki. Patrzcie, drop nuka i patrzcie, mogłem włączyć taśmę, ale nie będę włączał. Patrzcie, lecimy. Pam. Zobaczcie, jaki wielki. No może nie aż taki, ale tutaj zobaczcie, widzicie? Jaki wielki. Co słychać? Słyszycie? Nie wiem, czy słyszycie, ale tutaj normalnie to słychać. Dobra. I ostatnia. The Super Blast. Uwaga. Patrzcie, jak wystrzeli. Bam! I zniszczyło nam całe auto. Po prostu calusieńkie. A teraz odpalimy nuka. Sprawdzę, bo jest coś takiego, bo ja go też <laughs> niestety też kupiłem za Robuxy. I jest coś takiego, że on tam mówi, że jak go muszę go kliknąć i on się ładuje przez 20 minut, ale wydaje mi się, że już tak, już. Więc za chwilę go kliknę i będziemy uciekać, ale zanim to zrobię, prosiłbym was, widzowie, żebyście zalajkowali ten odcinek i też, gdyby nie, no jeżeli mnie nie subujecie, to żebyście to zrobili, widzowie, bo dla was w ogóle sub to nie jest tak dużo, a dla mnie sub to jest dużo, więc proszę, subujcie. No fajnie mi by było po prostu, gdybyście zasubowali. No więc gotowi? Robię to. 3, 2, 1! I od razu respawn auto. Dobra, lecimy, uwaga.
Explosion imminent.
Będzie.
Evacuate the facility immediately.
Patrzcie, że ja zaktywowałem to. To nie jest tylko na prywatnym serwerze, mogłem to na... O dobra, to lecimy. Ma to już strzałkę też. Kiedyś było bez strzałki, trzeba było sobie jakoś tak radzić. No ja sobie jakoś radziłem, ale teraz już strzałką będzie łatwiej. Bo było kiedyś napisane, że na przykład helikopter jest w rowie, coś tam na przykład za rowem i ale teraz już jest strzałka też. To ona podpowiada. Jest jeszcze bonusowa ucieczka, ale to nie zawsze jest szansa, że się znajdzie, więc po prostu tego nie robię. Może kiedyś zrobię, ale pewnie nie. Ja wam tylko mówię, że może, ale nie.
Nie, tak jakby nie wiadomo, czy to zrobię. No pewnie nie, ale może kiedyś zrobię to na środku. Ale już chyba nie będzie z tej gry odcinka, ale no może kiedyś będzie. Zobaczymy. Ale na razie to ten odcinek gdzieś. Patrz, ja w ogóle wziąłem sobie taki ten do niszczenia. Uwaga, patrzcie, co się teraz wydarzy. 2, 1, 0. Patrzcie. Normalnie nuke jest. Widzicie? Nuke jest normalnie. A przez to, że ja to wziąłem, to mnie tutaj brało, ale tak to normalnie to tam po prostu tu wzięli tak środka. Ale zobaczcie, widzicie, co tu jest? Normalnie cała mapa wzięta, patrzcie, wchodźcie tu, patrzcie, jak tu jest pięknie. To jest woda i tam jest zniszczone to całe te. Uwaga, i zobaczcie, co za chwilę się stanie. Uwaga, patrzcie i... Oj. I dobra, i jest cały serwer od nowa i zarobiliśmy z tego bardzo dużo, widzicie? Tam było z 200 milionów chyba jakieś zarobiliśmy, nie wiem, chyba 200, nie patrzyłem. No więc no, przetestowaliśmy wszystkie niszczarki, więc ten odcinek się powoli kończy. No więc, tak jak mówiłem, fajnie by było, gdybyście zasubowali mój kanał, kto tego jeszcze nie robi. I też, żebyście zalajkowali ten odcinek, też by było mi miło, kto jeszcze tego nie zrobił. No miło by mi było po prostu, więc fajnie by było, gdybyście to zrobili. No więc to, ten odcinek się kończy, więc mam nadzieję, że widzę cię w kolejnym odcinku. Siema!